Moi rodzice zmusili mnie, żebym oddał swój samochód bratu, gdy tylko zdał prawo jazdy. Odmówiłem, a oni nazwali mnie egoistą. Wtedy powiedziałem im wszystko, co przez lata w sobie tłumiłem. Zanim zaczniemy historię, jeśli lubisz nasz kanał, zasubskrybuj go, aby pomóc nam osiągnąć 5000 subskrybentów. A teraz zapraszamy do historii z niespodziewanym zakończeniem. Pamiętam dokładnie dzień, w którym kupiłem swój samochód. Nie był nowy ani najładniejszy w salonie, ale był mój. Mój pot, mój wysiłek, moje nadgodziny, moje oszczędności, wszystko to kryło się w tym aucie. Gdy po raz pierwszy trzymałem kluczyki w ręku, poczułem coś, czego w moim własnym domu doświadczałem rzadko – dumę. Moi rodzice nigdy niczego mi nie dawali za darmo. Od najmłodszych lat wiedziałem, że jeśli czegoś chcę, muszę na to zapracować. I tak właśnie zrobiłem. Harowałem, odkładałem każdy grosz, rezygnowałem z wielu rzeczy. Tymczasem mój młodszy brat dostawał drogie prezenty, wyjazdy i kieszonkowe, mimo że nie musiał kiwnąć nawet palcem. A ja? Musiałem zdobywać wszystko sam. Dla mnie jazda tym samochodem to było coś więcej niż tylko przemieszczanie się z miejsca na miejsce. To była wolność, dowód na to, że dam radę. Ale ta wolność nie trwała długo. Gdy tylko mój brat dostał prawo jazdy, pierwsze słowa moich rodziców brzmiały. No to teraz samochód jest jego, prawda? Ty już się nim najeździłeś. Zamurowało mnie. Zaśmiałem się, bo byłem pewien, że to żart. Ale poważne spojrzenie mojej matki i beztroski ton ojca szybko uświadomiły mi, że mówią serio. Co? Mój samochód? Zapytałem, licząc na to, że usłyszę, jak absurdalne jest to, co mówią. Przecież masz pracę, możesz sobie kupić nowy, odpowiedziała matka, jakby to było najbardziej oczywiste na świecie. Twój brat teraz potrzebuje auta. To tylko samochód, prawie go nie używasz. Nie używam? To nim codziennie dojeżdżałem do pracy i wracałem do domu. To dzięki niemu oszczędzałem na transporcie i nie musiałem na nikogo liczyć. Ale moje uczucia nigdy ich nie obchodziły. Mój brat, jak zwykle, stał z założonymi rękami, czekając, aż prezent sam wpadnie mu w ręce. Nie poprosił o to, ale też nie zaprotestował. Po prostu milczał, wiedząc, że rodzice i tak wszystko załatwią za niego. Wtedy dotarło do mnie, że mój wysiłek nigdy nie miał dla nich żadnego znaczenia. Samochód był mój tylko do momentu, w którym mój brat go potrzebował. Tak samo jak wszystko inne w moim życiu.
Od małego wiedziałem, że moi rodzice traktowali mnie i mojego brata inaczej. Nie do końca rozumiałem dlaczego, ale czułem to. Kiedy się urodził, ciągle słyszałem, że powinienem być dobrym starszym bratem, ustępować, dzielić się, rozumieć, że jest młodszy i potrzebuje więcej uwagi. I starałem się. Robiłem wszystko, co mogłem. Ale z czasem zrozumiałem, że nie chodziło tylko o troskę czy ochronę, chodziło o priorytety. Mój brat zawsze był na pierwszym miejscu. Pamiętam nasze urodziny. Moje były skromne, kupione na ostatnią chwilę tort, szybkie odśpiewanie 100 lat i to wszystko. Ale kiedy nadchodziły jego urodziny, wszystko wyglądało inaczej, dekoracje, zabawki, wynajęta sala, mnóstwo gości. Kiedy pytałem, dlaczego on dostaje takie przyjęcie, a ja nie, odpowiedź zawsze była taka sama. Jest młodszy, to dla niego ważne. Ty już to rozumiesz. I tak było przez całe życie. Kiedy potrzebowałem nowego telefonu, usłyszałem, że to za duży wydatek i że mój stary jeszcze działa. Rok później mój brat dostał najnowszy model, chociaż nawet o niego nie prosił. W szkole, jeśli dostałem dobrą ocenę, rodzice mówili tylko dobrze. Jeśli mój brat dostał tę samą ocenę, dostawał prezent. Jeśli ja potrzebowałem pomocy, zawsze byli zajęci. Ale kiedy on o coś prosił, rzucali wszystko, by mu pomóc. W głębi duszy przyzwyczaiłem się do bycia tym zapomnianym dzieckiem. Szybko stałem się niezależny nie dlatego, że chciałem, ale dlatego, że nie miałem innego wyboru. Nauczyłem się podejmować decyzje i radzić sobie sam. Może właśnie dlatego ten samochód był dla mnie tak ważny, to była jedna z niewielu rzeczy, które naprawdę należały do mnie. A teraz historia się powtarzała. Po raz kolejny mój wysiłek miał zostać wyrzucony do kosza, jakby nic nie znaczył. Mój samochód, na który latami pracowałem, był traktowany jak kolejna rzecz, którą powinienem oddać bratu. Bo przecież byłem już wystarczająco dorosły, żeby to zrozumieć. Ale tym razem nie zamierzałem się na to zgodzić. Wziąłem głęboki oddech, próbując zachować spokój. Spojrzałem na rodziców, potem na brata, który nadal stał z założonymi rękami, czekając, aż decyzja zostanie podjęta na jego korzyść. Nie. Samochód jest mój. Sam na niego zapracowałem. Moja matka spojrzała na mnie, jakbym właśnie powiedział coś absurdalnego. Jak to nie? W jej głosie słychać było niedowierzanie. Powiedziałem, że nie. Nie oddam mu mojego samochodu. Reakcja była natychmiastowa. Mój ojciec zmarszczył brwi, skrzyżował ramiona i głośno westchnął, jakby już tracił cierpliwość. Matka zaczęła argumentować jak zawsze, tym swoim głosem, w którym mieszała się manipulacja z poczuciem winy.
Synu, ty już pracujesz, masz poukładane życie. Twój brat dopiero co zdał prawo jazdy, potrzebuje samochodu, żeby się nauczyć, żeby czuć się pewnie. To mu kupcie. Rzuciłem ostro, czując, jak podnosi mi się głos. Mój brat w końcu postanowił się odezwać. Boże, ale jesteś egoistą. To tylko samochód. Już miałeś swoją fazę, mogłeś go teraz komuś przekazać. Jego bezczelność rozbawiła mnie, ale nie w dobry sposób. To był gorzki śmiech kogoś, kto słyszał takie rzeczy już tyle razy, że przestało go to dziwić. Miałem swoją fazę? Powtórzyłem, nadal się śmiejąc. A kiedy niby miałem tę fazę, co? Kiedy daliście mi cokolwiek, żebym nie musiał o to walczyć? Moja matka przewróciła oczami, zniecierpliwiona. O rany, znowu to samo. Zawsze musisz robić z siebie ofiarę. Robić z siebie ofiarę? Poczułem, jak krew mi się gotuje. Ty wiesz, ile musiałem się napracować, żeby kupić ten samochód? Pracowałem na 3 etatach, jednocześnie studiując. Masz pojęcie, ile razy odmawiałem wyjścia ze znajomymi, bo musiałem oszczędzać? Ile razy wracałem do domu tak zmęczony, że nawet nie miałem siły odpocząć? Zapanowała cisza. Ale to nie była cisza kogoś, kto zrozumiał swój błąd. To była cisza ludzi, których to po prostu nie obchodziło. Przesadzasz, synu, odezwał się w końcu mój ojciec, próbując złagodzić sytuację, ale ja nie chciałem tego słuchać. Przesadzam? Nawet nie zapytaliście mnie, czy chcę oddać samochód. Po prostu zdecydowaliście za mnie. Jak zawsze. Moja matka pokręciła głową, oburzona. Jesteś niewdzięczny. Zawsze dawaliśmy wam wszystko, co mogliśmy. Wszystko? Poczułem ścisk w piersi, bo wiedziałem, że ten moment kiedyś nadejdzie. I w końcu byłem gotów powiedzieć wszystko, co przez lata w sobie tłumiłem. Tym razem nie zamierzałem milczeć. Poczułem, jak serce zaczyna mi walić. To było tak, jakby wszystkie słowa, które przez lata tłumiłem, nagle utknęły w gardle, tworząc ciasny supeł, który właśnie pękł. Wszystko? W moim głosie słychać było ironię. Daliście wszystko jemu. A mnie? Co daliście mnie? Moi rodzice wymienili spojrzenia, jakby nie rozumieli, o czym mówię. Miałeś dach nad głową, jedzenie, edukację, zaczęła matka, ale jej przerwałem. A on tego nie miał? To nie jest żadna łaska, to podstawowe obowiązki. Mówię o możliwościach, o wsparciu, o szacunku. Nigdy nie byłem dla was priorytetem. Moja matka prychnęła, jakby była już zmęczona tą rozmową.
Mój ojciec tylko spuścił głowę. A mój brat? On się zaśmiał. Tak, po prostu się zaśmiał. Boże, co za dramat. To wszystko przez samochód? Coś we mnie pękło. Ale nie chodziło o samochód, nigdy nie chodziło. Chodziło o lata bycia traktowanym jak ktoś drugiej kategorii we własnej rodzinie. To nie ma nic wspólnego tylko z samochodem, mój głos drżał od gniewu i bólu. Chodzi o każdą sytuację, kiedy was potrzebowałem, a wy mnie ignorowaliście. Chodzi o wszystkie momenty, kiedy odstawialiście mnie na bok, bo jego zachcianki były ważniejsze. Moja matka spojrzała na mnie, jakbym mówił w obcym języku. Zawsze byłeś taki samodzielny, nigdy nie potrzebowałeś nas tak bardzo. Te słowa uderzyły mnie jak cios. A zastanowiłaś się kiedyś, dlaczego taki się stałem? Dlaczego nauczyłem się na was nie liczyć? Bo za każdym razem, gdy was potrzebowałem, byliście zbyt zajęci spełnianiem jego zachcianek. Mój ojciec spróbował interweniować, jego głos był cichy. Synu, to nie tak. Ale ja już za długo trzymałem to w sobie. Nie tak? To przypomnijmy sobie kilka rzeczy. Gdy miałem 18 lat, potrzebowałem laptopa do nauki. Powiedzieliście, że to za drogie. 3 lata później kupiliście mu najnowszy model, bo chciał grać. Gdy dostałem swoją pierwszą pracę, nawet nie zapytaliście, czy potrzebuję pomocy z dojazdem. Ale gdy on zaczął studia, od razu zaoferowaliście mu codzienne przejazdy Uberem. Gdy ja musiałem oszczędzać na edukację, słyszałem, że nie możecie mi pomóc finansowo. Ale na jego zachcianki nigdy wam nie brakowało pieniędzy. Moja matka skrzyżowała ramiona. To nieprawda. Nie? Mój głos stał się twardszy. To powiedz mi, mamo, ile razy powiedziałaś, że jesteś ze mnie dumna? Ile razy starałaś się pomóc mi tak, jak jemu? Otworzyła usta, ale nie powiedziała nic. Mój ojciec patrzył w podłogę. A mój brat? Oczywiście, przewrócił oczami, zniecierpliwiony. Boże, stary, skończ już. Jakie to dziecinne. I wtedy to zrozumiałem. Niezależnie od tego, co powiem, oni nigdy tego nie przyznają. Nigdy nie uznają, jak bardzo mnie zaniedbywali. Dla nich to ja przesadzałem, to ja byłem niewdzięczny, to ja robiłem problem z niczego. I w tamtym momencie coś się we mnie zmieniło. Nie chciałem już ich aprobaty. Nie chciałem już walczyć o miejsce w rodzinie, która nigdy naprawdę mnie nie dostrzegała. Zrobiłem więc jedyną rzecz, jaką jeszcze mogłem zrobić. Nie oddam mojego samochodu. I od dziś nie będę już pozwalał traktować się jak ktoś, kto się nie liczy. Moja matka zrobiła wielkie oczy. Co ty chcesz przez to powiedzieć? Wziąłem głęboki oddech. Spojrzałem na swój samochód w garażu, jedyną rzecz w tym domu, która naprawdę należała do mnie. Odchodzę.
Cisza, która zapadła po moich słowach, była ogłuszająca. Moja matka mrugała kilka razy, jakby nie dosłyszała. Mój ojciec spojrzał na mnie ze zdziwieniem zmieszanym ze zmęczeniem. Mój brat? On znowu się roześmiał, niewierząco. Odchodzisz? I dokąd niby pójdziesz? Zapytała matka, krzyżując ramiona. W miejsce, gdzie nie będę musiał ciągle się tłumaczyć. Ojciec westchnął. Synu, wygadujesz głupoty. Nie możesz tak po prostu odejść. Mogę. Jestem dorosły. Pracuję, płacę swoje rachunki, kupiłem swój samochód bez niczyjej pomocy. I wiesz co? Spędziłem tu już wystarczająco dużo czasu, próbując zasłużyć na waszą akceptację. Matka pokręciła głową, oburzona. To wszystko przez samochód? Zaśmiałem się gorzko. Nie. To wszystko dlatego, że w końcu zrozumiałem, że nigdy nie byłem dla was ważny. Zostawałem tu, bo gdzieś w głębi serca miałem nadzieję, że kiedyś zaczniecie traktować mnie z takim samym szacunkiem i troską jak jego. Ale koniec. Mam dość. Nie miała na to odpowiedzi. Mój ojciec przetarł twarz dłonią, jakby był już wyczerpany tą rozmową. A mój brat? On wciąż uważał to wszystko za żart. No to spoko, jak chcesz, to idź. Tylko potem nie wracaj z płaczem, rzucił, wzruszając ramionami. Spojrzałem na niego i poczułem coś, czego się nie spodziewałem, litość. Litość, bo on nigdy nie musiał walczyć o nic. Bo nie miał pojęcia, co to znaczy osiągnąć coś samodzielnie. Całe życie dostawał wszystko na tacy, a to, paradoksalnie, czyniło go znacznie słabszym ode mnie. Bez słowa poszedłem do swojego pokoju, spakowałem kilka rzeczy do walizki. Nie było tego dużo, trochę ubrań, dokumenty, rzeczy niezbędne. Rozejrzałem się po raz ostatni, próbując poczuć jakąkolwiek więź z tym miejscem, ale nie było tu nic, co naprawdę do mnie należało. Gdy wychodziłem, moja matka nadal stała w salonie z założonymi rękami. Mój ojciec siedział na kanapie, milczący. Nikt nie próbował mnie zatrzymać. Nikt nie poprosił, żebym został. Wsiadłem do mojego samochodu, tego samego, który chcieli oddać mojemu bratu, i odjechałem, nie oglądając się za siebie. Przez pierwsze dni czułem mieszankę ulgi i niepewności. Ulgi, bo w końcu podjąłem decyzję i nie musiałem już godzić się na tę niesprawiedliwą dynamikę. Ale i niepewności, bo pierwszy raz byłem zdany tylko na siebie, bez żadnego konkretnego planu. Wynająłem małe mieszkanie i zacząłem żyć po swojemu. Nadal pracowałem, inwestowałem w siebie, otaczałem się ludźmi, którzy naprawdę mnie doceniali. I z czasem uświadomiłem sobie coś, czego nigdy wcześniej nie czułem: spokój. Dopiero gdy odszedłem, zrozumiałem, jak bardzo byłem emocjonalnie uwięziony.
Jak bardzo szukałem uznania u ludzi, którzy nigdy nie zamierzali mi go dać. Moi rodzice nigdy się do mnie nie odezwali. Mój brat? Tym bardziej. Dowiedziałem się od dalszych krewnych, że musieli jakoś sami zorganizować mu samochód i że po raz pierwszy w życiu nie dostał wszystkiego na zawołanie. I wiesz co? To już nie był mój problem. Dziś, patrząc wstecz, widzę, że moją największą zdobyczą nie był samochód. Była nią odwaga, by w końcu postawić siebie na pierwszym miejscu. Zrozumiałem, że rodzina to nie ci, którzy mają z tobą wspólną krew, ale ci, którzy cię szanują, wspierają i doceniają. A jeśli tych ludzi nie było w tamtym domu, to tak naprawdę nic nie straciłem, odchodząc. Uwolniłem się. I to była najlepsza decyzja w moim życiu.